Rozpakowywanie i konfiguracja urządzenia wielofunkcyjnego HP LaserJet Enterprise z serii 8501 oraz modułu wykańczającego. Ustaw pudełko z drukarką w taki sposób, aby z przodu i z lewej pozostało dość wolnego miejsca na rampę. Najpierw przetnij i usuń taśmy opakowaniowe z pudełka. Unieś i zdejmij pokrywę górną z kartonu. Usuń białe plastikowe zaślepki opakowaniowe, ściskając wypustki i wyciągając je na zewnątrz. Unieś i zabierz kartonowe pudełko z modułu wykańczającego. Usuń piankę zabezpieczającą u góry i kartony zabezpieczające po bokach modułu wykańczającego. Usuń zasobnik wyjściowy. Zabierz rampy. Unieś i zabierz plastikowe opakowanie z modułu wykańczającego. Wyjmij sprzęt z pudełka. W opakowaniu znajdziesz ulotkę dotyczącą rozpakowywania i przewodnik dotyczący instalacji. Wprowadź elementy mocujące ramp do otworów w palecie. Dociśnij rampy do końca otworów. Złóż perforowane obszary pudełka do wewnątrz, a powstaną uchwyty do podnoszenia pudełka drukarki. W dwie osoby unieście pudełko, trzymając za uchwyty, i zdejmijcie je z drukarki. Ostrożnie przechyl moduł wykańczający na jedną ze stron, a drugą osobę poproś o zdjęcie materiału opakowaniowego. Powtórz tę czynność po drugiej stronie modułu wykańczającego. Powoli zsuń moduł wykańczający po rampach. Usuń karton z góry drukarki. Przetnij i usuń cały papier owinięty wokół drukarki. Usuń karton z boków drukarki. Zabierz pudełka z wkładami z tonerem, bębnami oraz pojemnikiem na zużyty toner z palety. Odłącz przewód zasilający. Unieś i zabierz plastikowe opakowanie z drukarki. Przełóż rampy ze strony modułu wykańczającego palety na stronę silnika. Wsuń elementy mocujące ramp do otworów w palecie, a następnie dociśnij rampy do końca otworów. Przechyl drukarkę na jedną ze stron i usuń zabezpieczenia z pianki. Następnie przechyl drukarkę na drugą stronę i wyjmij drugie zabezpieczenie z pianki.
Przechyl drukarkę do przodu, aby wyjąć zabezpieczenie z pianki z tyłu drukarki. Następnie przechyl drukarkę do tyłu, po czym wyjmij zabezpieczenie z pianki z przodu drukarki. Chwyć drukarkę za uchwyty po bokach i ostrożnie zsuń drukarkę po rampach. Usuń całą niebieską taśmę z drukarki. Otwórz każdy z podajników i usuń materiały opakowaniowe. Usuń folię zabezpieczającą z logo i ekranu. Wyjmij wkład z tonerem z pudełka. Chwyć wkład z tonerem pionowo i potrząśnij nim 5 razy w górę i w dół, aby równo rozprowadzić zawartość. Wyjmij wkład z tonerem z opakowania. Pociągnij dwa pomarańczowe paski, aby wyjąć je z wkładu z tonerem. Otwórz pokrywę dostępu do tonera. Pociągnij pomarańczową strzałkę, aby zdjąć pomarańczową pokrywę z wnętrza gniazda tonera. Wsuń nowy wkład z tonerem do gniazda. Wyjmij nowy bęben obrazowy z pudełka i zdejmij plastikowe opakowanie. Zdejmij pomarańczową pokrywę z rolki bębna obrazowego. Uważaj, aby nie dotknąć rolki.
Otwórz boczną pokrywę dostępu, aby odblokować gniazdo bębna obrazowego. Zdejmij taśmy pomarańczową i niebieską z komory bębna obrazowego. Wyrównaj rowki na bębnie obrazowym z kanałami na gnieździe bębna obrazowego. Wsuń bęben obrazowy do gniazda. Następnie dokręć wkręt motylkowy, aby zabezpieczyć bęben obrazowy w odpowiednim położeniu. Wyjmij pojemnik na zużyty toner z pudełka, a następnie wyrzuć plastikowe opakowanie. Włóż pojemnik na zużyty toner w odpowiednim położeniu, a następnie dociśnij element. Zamknij pokrywy dostępu boczną i przednią. Otwórz pierwszy podajnik. Wyreguluj prowadnicę papieru za pomocą niebieskich uchwytów. Następnie załaduj papier do podajnika papieru. Usuń całą niebieską taśmę z modułu wykańczającego. Otwórz boczną pokrywę dostępu i usuń całą niebieską taśmę. W przypadku modułu wykańczającego do broszur usuń taśmę i zainstaluj dolne kasety zszywające. Wykręć trzy wkręty krzyżakowe z uchwytu modułu wykańczającego do broszur. Wysuń moduł wykańczający do broszur z drukarki. Usuń niebieską taśmę z modułu wykańczającego do broszur. Opuść stopkę wspierającą u dołu modułu wykańczającego do broszur. Włóż kasety zszywające modułu wykańczającego do broszur.
Zamknij moduł wykańczający do broszur. Usuń wkręt motylkowy. Usuń naklejkę ostrzegawczą. Obróć kółkiem inicjującym zszywacza w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara 10 razy, aby wyrównać mechanizm zszywacza. Następnie obróć zielonym kółkiem 10 razy w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Zainstaluj kasety zszywające, trzymając kółko inicjujące. Zamknij pokrywę dostępu do modułu wykańczającego. Zainstaluj górny zasobnik wyjściowy i usuń całą niebieską taśmę. W przypadku modułu wykańczającego do broszur zainstaluj zasobnik dolny. Podłącz biały kabel. Podłącz czarny kabel. Otwórz boczną pokrywę dostępu modułu wykańczającego. Dopchnij moduł wykańczający do drukarki, aby połączyć urządzenia. Opuść zatrzask na moduł wykańczający. Zamknij boczną pokrywę dostępu do modułu wykańczającego. W przypadku dużych projektów dolny zasobnik wyjściowy można wymienić na pojemnik lub kosz. Zabierz dolny zasobnik wyjściowy. Zainstaluj czarną prowadnicę wyjściową. Następnie umieść pojemnik odbiorczy pod prowadnicą. Podłącz przewód zasilający. Podłącz kabel sieciowy. Obracaj stopkami stabilizującymi drukarki, aby je wysunąć. Naciśnij przycisk zasilania. Wybierz język, a następnie wybierz opcję Dalej. Wybierz lokalizację oraz opcję Dalej. Wybierz preferowany format daty, a następnie wybierz opcję Dalej. Wprowadź datę i godzinę, a następnie wybierz opcję Dalej. Teraz przeprowadź test łączności i wybierz kolejno opcję Tak i OK. Wybierz opcję wysyłania automatycznego, a następnie wybierz opcję Dalej. Włącz drukowanie z USB. Następnie wybierz opcję Dalej. Zapoznaj się ze stroną podsumowania i wybierz opcję Zakończ. Drukarka jest teraz gotowa do użytku.